Katarzyna Kozińska, witam serdecznie. Jesteśmy w wyjazdowej rozmowie tutaj w Wojewódzkiej Miejskiej Bibliotece Publicznej. Rozmowa na antenie Telewizji Gorzów i na antenie Lubuskiego Centrum Informacyjnego. Gościem programu jest mecenas Jacek Dubois, autor licznych książek, które przedstawiają w krzywym zwierciadle trochę dzisiejszą władzę. Witam serdecznie, panie mecenasie.
Witam, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Właśnie tak opowiadałam i tutaj nawiążę do tego, że nie sposób nieraz parsknąć śmiechem na obraz, który jawi się czytając Pożegnanie dobrej zmiany. To ma śmieszyć?
No właśnie, to jest chyba trochę tak, że na początku śmieszy, ale potem zaczyna się trochę zmieniać i wszyscy zaczynają trochę płakać, bynajmniej nie za dobrą zmianą, którą żegnamy w tej książce, ale no chyba za tym, co się z nami stało przez ostatnie 8 lat. Ja na to patrzę właśnie przez pryzmat troszeczkę satyry, ale tak naprawdę, kiedy ten, powiedzmy, uśmiech sytuacyjny minie, to robi się rzeczywiście trochę smutno.
Panie mecenasie, no nie wiem, czy się dobrze przygotowałam do tego wywiadu, bo wie pan, czytając pierwsze strony tej książki, to powinnam chyba założyć ten strój krakowski albo jakiś inny, żeby, że tak powiem, dobrze wyglądać przed prezesem, oczywiście z przymrużeniem oka, bo o tym właśnie mówimy, ale dzisiaj się przedstawia także w tej książce, kiedy ją czytamy, obraz także mediów, wszystkiego w tym krzywym zwierciadle. My się daliśmy omamić?
To znaczy, przede wszystkim to pożegnanie dobrej zmiany ma tytuł troszeczkę symboliczny, prawda? Bo to nie chodzi o pożegnanie pewnych ludzi, dlatego, bo ja uważam, że jesteśmy tak wspaniałym krajem, że jest miejsce, żeby każdy jak gdyby mógł funkcjonować w przestrzeni publicznej, niezależnie od swoich poglądów, jeżeli to będzie robił w sposób uczciwy, bez wojny, bez jadu, bez niszczenia innych, tylko na zasadzie każdy z nas ma prawo do swoich poglądów. Rozmawiajmy, dyskutujmy i bierzmy od siebie co najlepsze. Natomiast ten tytuł Dobrej zmiany to przede wszystkim jest to, co mi się z dobrą zmianą kojarzy. A z dobrą zmianą kojarzy mi się przede wszystkim atak na konstytucję, Wykluczenie, fałszowanie historii, kariera ludzi bez kompetencji, akceptacja nieróbstwa, niekompetencji, często złodziejstwa. I wydaje mi się, że od tego 2015 roku odeszliśmy od standardów. Stworzyliśmy społeczeństwo, gdzie zwycięzcy zabrali wszystko, pozostali zostali wykluczeni. Społeczeństwo przestało być odnośnikiem do tego, co władza chce. To przecież władza ma być dla społeczeństwa, a nie społeczeństwo dla władzy. Ustawy przestały być konsultowane, ludzie przestali być szanowani. Czy to są te wszystkie oznaki, które wskazują na państwo idące w kierunku autorytaryzmu, prawda? Państwo wodzowskie, państwo nie opierające się na pewnych zasadach demokratycznych. No i to są te wszystkie elementy, które...
Demokracja, tak, pod względem, że pod warunkiem, że myślicie tak jak ja, tak?
No trochę tak, że demokracja przedstawicielska, jestem waszym przedstawicielem, mówi prezes. Więc wydaje mi się, że właśnie ten symboliczny tytuł Pożegnanie dobrej zmiany to jest pożegnanie tego wszystkiego złego, co weszło do naszego życia publicznego, politycznego przez ostatnie 8 lat. I wydaje mi się, że doszliśmy do takiej sytuacji, że wszyscy mamy tych dwóch wrogich obozów, które patrzą na siebie z takim wrogością, że każde spotkanie rodzinne to jest albo milczenie, albo awantura. Przestaliśmy umieć ze sobą rozmawiać, szanować się, rozmawiać, a przecież rozmowa jest czymś najfantastyczniejszym. Jeżeli wyrzucimy przede wszystkim z naszych serc to wszystko, co wniosła w niedobra zmiana, czyli to nienawiść, ten brak szacunku do innych, obalanie autorytetów. Jeżeli to wszystko zniknie, no to wtedy zaczniemy się być może uczyć siebie na nowo. Zaczniemy rozumieć, że kraj nie musi być tak, jak my myślimy, że w tym miejscu jest, w naszym kraju jest naprawdę dużo miejsca dla i lewaków, i prawicowców, i centrowców. I naprawdę możemy tworzyć pewne wspólne, fajne wartości, jeżeli właśnie wyeliminujemy te wszystkie chwyty nie fair. No i ta książka jest właśnie opowieścią o faulowaniu. Jest taką satyrą, co ludzie nie trzymający się pewnych reguł demokracji zrobili z naszym krajem, oczywiście przez Jakieś satyryczne spojrzenie, no jeszcze największą ozdobą chyba tej książki jest to, że mój przyjaciel Robert Górski, czyli autor Ucha Prezesa, opatrzył ją wstępem, nawet występuje w niej potencjalnie, nawet dochodzi do niej w niej na kartach tej książki do bójki towarzyskiej między mną a nim, ponieważ ta książka jest takim pomieszaniem snu, postaci fikcyjnych, mówiących zwierząt, rzeczywistości, więc pojawia się i profesor Adam Bodnar w niej, pojawia się Robert Górski, pojawiają się osoby zupełnie fizyczne, jak pewien mówiący żoliborski kot, jak prezes z Żoliborza, także taka mieszanina różnych, że tak powiem, postaci.
Jeszcze kosmosu tam brakuje, nawiązując do Lema, chociaż już to zakrawa.
Ale jest kosmos, jest kosmos przecież w jednym z opowiadań akcja w pewnym momencie przenosi się właśnie w kosmos, bo grupa wiernych pretorianów prezesa no, postanawia go uczcić i Ziemia staje się zbyt mała dla tak wielkiej uroczystości, jakim są urodziny prezesa, więc akcja przenosi się też w kosmos.
Już zakrawa o kosmos. I kosmos to jest, panie mecenasie, to co się dzieje. Dlaczego i czy pana zdaniem trzeba ludziom otwierać oczy? Czy my dzisiaj przywykliśmy do stanu rzeczy, z jakim mamy do czynienia i dlaczego trzeba innego spojrzenia? I tu i teraz.
Ja myślę, że przede wszystkim nikomu nie trzeba otwierać oczu, bo jako ludzie no, mamy pewne własne opinie, pewne własne oceny rzeczywistości. Więc ja uważam, że to nie jest kwestia otwierania komuś oczu, bo nie możemy nikomu narzucać własnej opinii. Ale to, co mówił chociażby Hegel, prawda, że spór, dyskusja jest drogą do prawdy, czyli mamy tezę, mamy antytezę, mamy syntezę, czyli ludzie, którzy rozmawiają, słuchają innych, przedstawiają swoje poglądy, słuchają drugich, stają się bogatsi, a w wyniku tej rozmowy dochodzi się do jakichś nowych wartości, czyli zawsze dyskurs, rozmowa jest czymś twórczym, co pozwala zrozumieć innego człowieka, pozwala mu jednocześnie przekazać nas samych i z tych wartości wybudować coś więcej, prawda? Więc ja uważam, że otwieranie oczu to jest trochę coś takiego na siłę, prawda? Że mamy zmusić kogoś innego, żeby myślał tak samo, a niech on myśli po swojemu, prawda? Tylko rozmawiajmy i przede wszystkim nauczmy się rozmawiać, bo właśnie między wojną a pokojem jest ta różnica, że w czasie pokoju się rozmawia, dyskutuje, tworzy okrągłe stoły, zawiera się umowę społeczną, a wojna to są dwie wrogie armie. I w tej chwili naszym nieszczęściem jest to, że tak naprawdę nie dyskutujemy. No proszę zobaczyć chociażby te wybory.
Czy prezes Kaczyński stanął do dyskusji, do konfrontacji z premierem Tuskiem w formie właśnie spotkania jakiegoś przedwyborczego? Nie, tej rozmowy nie ma. Jest krzyk, jest obrzucanie się jakimiś obelgami, natomiast nie ma rozmowy i to jest najsmutniejsze.
Ale przyzna pan, panie mecenasie, że coś tej władzy wyszło zdecydowanie najlepiej. Dzielenie Polaków.
No, o tym właśnie mówimy, że jest to jedna z największych wojen. No, oczywiście nie jesteśmy mistrzami świata, no bo przecież była w historii wojna stuletnia, była wojna trzydziestoletnia, my mamy na razie wojnę ośmioletnią, no ale jak gdyby ta książka też opowiada o metodzie zdobywania władzy, prawda?
Tak jest łatwiej rządzić.
W Pożegnaniu dobrej zmiany są pewne monologi prezesa, który opowiada o historii swojego sukcesu, czyli o tym, jak wzbudzając nienawiść, jak pokazując ludziom, że zostali oszukani, jak posługując się taką symboliczną figurą kozła ofiarnego, czyli pokazać, że komuś stała się krzywda i wskazując, kto jest na to odpowiedzialny, można jednoczyć niezadowolone grupy i wskazywać im wroga, prawda? Jak ten wróg się wyczerpie, to na zadowolenie się wyczerpie, można pokazywać następnych wrogów i takie zarządzanie społeczeństwem przez ciągły strach, przez niepokazywanie pewnych elementów dobrych, tylko właśnie pokazywanie, że ktoś nas skrzywdził, że zostaliśmy oszukani, czyli taki budowanie swojej pozycji poprzez frustrację, wmawianie ludzi, że stała im się krzywda. No to jest narzędzie takie niszczące, prawda? No bo niczego dobrego nie buduje się nienawiści, nie na nienawiści, niczego dobrego nie buduje się na wskazywaniu winnych, na żądaniu odwetu, rozliczenia. Buduje się poprzez jakieś właśnie trochę wybaczanie, trochę znajdywanie wspólnych celów, znajdywanie to, co nas łączy. Natomiast historia dobrej zmiany to jest historia na podział, na pokazanie, że nie jesteśmy w stanie się dogadać, musimy walczyć, musimy tego przeciwnika pokonać. No i
Ale nie staje pan tutaj właśnie, panie mecenasie, widać to tak, że w tej książce i w innych pana publikacjach po żadnej politycznej stronie, bo wrzuca pan też, że tak powiem, trochę dziegciu do tego miodu opozycji, że po prostu no, nie ma rozmowy, prawda, nie ma tej jakby zgody co do pewnych priorytetów po różnej stronie.
Potrzeba tej rozmowy?
To znaczy ja przede wszystkim nie jestem politykiem, więc ta książka nie jest propagandą. Ja jestem prawnikiem i dla mnie podstawą to jest to, żeby w kraju, w którym żyję, była szanowana konstytucja, były wolne sądy, był niezawisły Trybunał Konstytucyjny, więc ja się siłą rzeczy opowiadam za ludźmi, którzy te wartości szanują i przeciwko tym, którzy je naruszają. Natomiast to, co zapyta pani redaktor, czy ma być rozmowa? Oczywiście, no bo zakładając, że ta zmiana zostanie pożegnana w formie obecnej władzy, no to przecież ta władza nie zniknie, prawda? To będzie dalej ponad 30% ludzi, którzy tym razem będą w opozycji, prawda?
Pytanie, co potem?
No i teraz, jeżeli znowuż ta wojna ma trwać, tylko jedna strona przejdzie do defensywy, druga do ataku, to to nie ma żadnego sensu. To jest chyba moment, kiedy niezależnie kto wygra, no to trzeba się zastanowić, jak rozwiązać ten problem, jak zakopać ten topór wojenny i jak się zacząć godzić. I mnie się wydaje, że politycy nam tutaj nie dadzą dobrego przykładu, bo politycy będą się bali, prawda? No bo porozumienie jest troszeczkę taką oznaką słabości. Ja myślę, że to jest moment, kiedy nagle strasznie ważne okażą się samorządy, społeczności lokalne, małe jakieś takie ojczyzny, prawda? I na szczeblu gminy, powiatu, województwa można jak gdyby zacząć te rozmowy pokojowe, żeby pokazać, że jest strasznie dużo obszarów, gdzie naprawdę polityka w ogóle nie musi ingerować, prawda? No bo możemy mieć jakieś poglądy odnośnie tego, czy jesteśmy bardziej chadekami, czy bardziej socjalistami, no ale na przykład no możemy mieć miłość do kina, do literatury, do klimatu, do sztuki, prawda? No niezależną od polityki. Możemy, nagle okaże się, że jest masę dziedzin, gdzie tej wojny nie ma.
Panie mecenasie, czy odczuł pan na własnej skórze to w jakiś sposób, czy przyszli po pana, tak? Jak pan opisuje tę rzeczywistość w trochę zakrzywionym obrazie.
To znaczy, no pojęcie przyjście rzeczywiście ma charakter przenośny. No nie załomotali w drzwi bagnetami jak u Broniewskiego, nie wdarli się, nie <laughs> wlekli mnie na komisariat. Może z tego powodu, że jestem sędzią Trybunału Stanu i z tego powodu mam immunitet. Natomiast no jak gdyby od lat jest właśnie to, o czym zacząłem naszą rozmowę. Polityka wykluczenia, prawda? Przez lata, no gdzieś z racji mojego doświadczenia, wiedzy, byłem jakimś no konsultantem w publicznych instytucji, w jakiś sposób uczestniczyłem w spotkaniach Ministerstwa Sprawiedliwości, innych, no nagle zupełnie wykluczenie. Jeżeli ktoś nie myśli tak jak my, no to jego głos jest nieważny. Potem zaczęło się eliminowanie z różnych redakcji, organów i tak dalej. Potem zaczęły się postępowania dyscyplinarne. Ja to traktuję jak z uśmiechem, bo to jest jakieś fantastyczne doświadczenie, to znaczy oglądanie, jak wygląda skażona demokracja, jest bardzo ciekawe, no bo w ten sposób człowiek jak gdyby wie, gdzie nawaliły bezpieczniki, prawda? I teraz, jeżeli te wybory zostaną wygrane przez siły demokratyczne, no to dojdziemy do jednego wniosku, że to, co było, się nie sprawdziło. To znaczy przepisy nie uchroniły Trybunału Konstytucyjnego, nie do końca obroniły niezawisłe sądy, no bo te sądy zostały obronione przez ludzi, a nie przez instytucje. Nie zdała egzaminu prokuratura i ileś jak gdyby rzeczy nie zafunkcjonowało. To znaczy, że gwarancje były zbyt małe i ludzie złej woli mieli warunki, żeby to po prostu wykorzystać i zniszczyć instytucje demokratyczne. No i teraz my musimy tak naprawdę zabezpieczyć się, żeby ta historia się nie powtórzyła i nawet jeżeli ktoś znowuż będzie miał władzę absolutną, no, prawda, no bo przez ostatnie 8 lat to była władza w jakiś sposób absolutna, bo wszystkie prawie poza Senatem instytucje zostały zawłaszczone, no to nawet jeżeli ta władza będzie absolutna, żeby ci, którzy ją obejmą, nie mogli wykluczać. Ojczyzna jest ojczyzną wszystkich Polaków i jak gdyby no w niej funkcjonowaniu powinni uczestniczyć wszyscy. I nawet jeżeli jakaś partia jest u władzy, teraz nie ma znaczenia to, czy to będzie prawica, lewica, endecja, liberałowie, to nie może być tak, że innych nie ma, że wykluczamy, że zwycięzca bierze wszystko. To musi być tak, że to jest nasza ojczyzna, że ci, którzy wygrali, rządzą, ale oni muszą szanować mniejszość i oni muszą pozwolić tej mniejszości na funkcjonowanie w tym kraju, no bo to nie jest zdrowe społeczeństwo, jeżeli każdy, kto myśli inaczej, nawet jeżeli ma kompetencje, doświadczenia, może być pomocny, jest wykluczany. I to nie ma znaczenia, która strona. To chodzi o zasadę mądrego, uczciwego państwa.
To była wielka przyjemność móc rozmawiać z panem mecenasem. Jacek Dubois był państwa i moim gościem. Serdecznie dziękuję.
Ja dziękuję bardzo. No i jestem bardzo szczęśliwy, że kolejny raz przede wszystkim wróciłem z książką do Gorzowa Wielkopolskiego, bo jest to miejsce cudowne i serdecznie zapraszam na spotkanie.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy do lektury także. Do zobaczenia.